Kiedy zaprosimy Ducha Świętego do swojego życia i On zaczyna przez nas działać, to dzieją się rzeczy ponadnaturalne, gdzie ludzie muszą przyznać, że to nie jest z nas, że to nas przerasta, że musi istnieć Bóg. Witajcie kochani w następnym filmiku z serii, w której opowiadam o tym, co warto przeczytać. Oczywiście jako chrześcijanie wiemy, że Biblia, Pismo Święte jest dla nas fundamentem wiary i jest najważniejszą lekturą. Każdego dnia mam nadzieję, że raczycie się tą księgą, dlatego że słowa od Boga są tym, co prawdziwie nas karmi. Jednak oprócz Pisma Świętego fajnie jest zaglądać do różnych pozycji napisanych przez ludzi, którzy żyją z Bogiem, którzy są mądrzy, którzy są głębocy, którzy mogą wnieść jakieś światełko w rejon naszego życia, gdzie akurat potrzebujemy pomocy. Szczególnie cenne są doświadczenia, które ludzie opisują. Za każdym razem, kiedy ktoś dzieli się swoim doświadczeniem, to jak sam zrozumiał świat, jak przetrawił Boże Słowo i wprowadził je w życie, to jest to bezcenne, jest to unikalne samo w sobie i warto jest przeczytać książkę, która bazuje na osobistych doświadczeniach autora. I dzisiaj o takiej książce chciałam Wam opowiedzieć. To są Boże Tajemnice Shawna Bolza. Tak to wygląda. Książeczka, która koncentruje się na darach duchowych, a w szczególności na darze słowa wiedzy. Ja od zawsze pasjonowałam się darami duchowymi. Byłam wychowana w takiej tradycji, nawróciłam się w kościele, gdzie akcentowało się dary duchowe, posługiwanie się nimi, ponadnaturalne prowadzenie Ducha Świętego, służenie innym ludziom właśnie poprzez dary. Organizowałam konferencje, pisałam artykuły na ten temat i dla mnie temat darów duchowych jest bardzo ważny, palący wręcz, dlatego że kiedy ograniczymy naszą chrześcijańską działalność jedynie do tego, co po ludzku możemy zrobić, to dużo nie różnimy się wtedy od jakichś innych organizacji humanitarnych czy po prostu socjalnej pomocy, którą zajmują się ludzie świeccy, ludzie, którzy wcale Boga nie znają. Jednak kiedy zaprosimy Ducha Świętego do swojego życia i On zaczyna przez nas działać, to dzieją się rzeczy ponadnaturalne, gdzie ludzie muszą przyznać, że to nie jest z nas, że to nas przerasta, że musi istnieć Bóg. Ta książka wypełniona jest doświadczeniami autora. I co ciekawe, Shawn Bolz pokazuje swoją podróż w świat darów duchowych w kwestii w szczególności usługiwania słowem wiedzy, jak uczył się krok po kroku. Czyli to nie jest typ proroka, człowieka, który jest jakoś niesamowicie namaszczony, w jakiś cudowny sposób wybrany przez Boga, tylko to jest historia chrześcijanina, który czytał Biblię, zrozumiał, że dary duchowe są na dzisiaj, że Bóg pragnie, żebyśmy się nimi posługiwali, że Bogu podoba się, kiedy szukamy darów duchowych i chcemy służyć innym ludziom nie o własnych siłach, ale Bożą mocą.
I Sean pokazuje swoją podróż właśnie w świecie darów duchowych w sposób bardzo pokorny. To znaczy wskazuje, jak sam na początku się mylił, do tej pory często się myli. Czasami musi podejmować ryzyko, dlatego że przekazuje słowo, które wydaje mu się, że jest od Boga, ale musi je zweryfikować. Czasami okazuje się, że po prostu się pomylił, że swoje odczucia czy myśli wziął za Boże objawienie. Ale jego historia jest motywująca dla nas, takich zwykłych śmiertelników, ponieważ nie jest on kimś niezwykłym czy wybranym przez Boga, ale jest po prostu zwykłym człowiekiem, który się uczy, który popełnia błędy, któremu czasami nie wychodzi, ale którego na tym etapie jego życia Bóg bardzo potężnie używa. Książka Boże Tajemnice nie jest jakimś klasycznym podręcznikiem tego, jak się uczyć słowa wiedzy, ale raczej jest motywacją, inspiracją dla nas, żebyśmy słuchając Boga w modlitwie, czy po prostu na co dzień chodząc po ulicach, będąc w sklepie, będąc w kinie, będąc ze swoimi przyjaciółmi w restauracji, możemy nasłuchiwać Bożego głosu i dać się poprowadzić do tego, by Bóg mógł objawić jakieś tajemnice, jakieś szczegóły z życia innych osób, po to, aby móc ich uzdrowić, aby móc ich uwolnić od czegoś, aby po prostu tchnąć jakąś nadzieję w życie. I ta funkcja daru duchowego, jakim jest słowo wiedzy, jest cały czas bardzo mocno podkreślana przez autora, że jak każdy dar nie jest dany po to, aby się chwalić, aby czuć się jakimś lepszym, bardziej duchowym człowiekiem, ale jest dany po to, by móc pomagać innym ludziom lepiej, w bardziej dogłębny, dotykający ich sposób, także ludzie czują się kochani, czują, że Bóg o nich pamięta. Kiedy Bóg objawia tajemnicę Twojego serca innej osobie, rzeczy, o których wiesz tylko Ty i Bóg, to masz pewność, że nie jest to jakaś podróbka, nie jest to jakaś fuszerka, jakieś oszustwo, ale Bóg po prostu zna Twoje serce i troszczy się o Ciebie. Sama w swoim życiu doświadczyłam, jak słowo wiedzy potrafi być bardzo użyteczne w procesie modlitwy o chorych. Kiedyś modliliśmy się o kobietę, która miała problemy z nerkami. Cały czas modliliśmy się, modliliśmy, nie było żadnej zmiany, nie było żadnego przełomu. I w trakcie modlitwy Bóg mi pokazał, że ta kobieta ma problem z wybaczeniem swojemu ojcu. Zapytałam ją o tą kwestię, powiedziała, że tak, rzeczywiście jej ojciec bardzo źle ją traktował, nie jest w stanie mu wybaczyć. Widząc, jaka jest sytuacja, wytłumaczyliśmy tej kobiecie, że przebaczenie jest niezbędne do tego, by Bóg mógł głębiej ją uzdrawiać, by mógł ją dotykać. I kiedy wytłumaczyliśmy, że przebaczenie jest decyzją, a nie odczuciem, że wystarczy, że podejmie teraz decyzję i da się poprowadzić Duchowi Świętemu w kwestii uleczenia jej serca, to Bóg będzie mógł robić większe rzeczy. I rzeczywiście tak się stało. Kobieta wybaczyła swojemu ojcu I problem z nerkami zniknął. Pan Bóg ją uzdrowił. Czasami jako chrześcijanie zastanawiamy się, jak pomóc naszej rodzinie, naszym znajomym, ludziom w pracy, co moglibyśmy im powiedzieć takiego, by zaczęli wierzyć w Boga. W takiej sytuacji możemy modlić się tak, by Bóg pokazał nam jakiś szczegół życia, żeby pokazał nam serce tego człowieka. Kiedy ludzie dowiadują się o tym, że Bóg zna ich życie, że zna ich po imieniu, że zna każdy szczegół tego, co jest w ich głowie, ich sytuację życiową, to często otwierają się na działanie Ducha Świętego. Rozumieją, że Bóg istnieje i że Bóg jest po to, aby im pomóc, że Bóg jest dobry i że ich kocha. Autor książki bardzo często podkreśla, że Bóg pragnie pokazywać nam zupełnie oryginalne, nowe koncepcje, które jeszcze nie zaistniały w niczyim umyśle, po to, by rozwiązywać problemy tego świata, aby wnosić jakieś rozwiązania do palących kwestii, którym nasze społeczeństwo sobie nie radzi. I w ten sposób, modląc się i pozwalając Duchowi Świętemu, żeby nam objawiał pewne rzeczy, pokazywał pewne szczegóły, pokazywał pewne koncepcje, możemy brać te słowo i następnie wprowadzać je w życie i nieść przemianę dla tego świata. W ten sposób, kiedy patrzymy na słowa wiedzy, to nie są jedynie jakieś takie cudowne, nadnaturalne rzeczy, które pojawiają nam się w umyśle, tylko są to rzeczy, które są potrzebne innym ludziom wokół nas, żeby nie cierpieli, żeby ich życie zmieniało się na lepsze. Książka Boże Tajemnice jest dla chrześcijan, którzy już się nawrócili, przyjęli Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela i zaprosili Ducha Świętego do swojego życia, tak żeby ponadnaturalne życie Boga mogło się w nas objawiać. Tak żebyśmy nie żyli już o swoich siłach, tylko żeby żył w nas Chrystus. I kiedy jesteśmy w ten sposób przygotowani, to jesteśmy również gotowi do tego, żeby Bóg mógł nas używać. I te wszystkie dary duchowe, które są wypisane, które zostały wspomniane w Piśmie Świętym, a myślę, że jeszcze o wiele więcej, co nie zostało wspomniane w Piśmie Świętym, Pan Bóg pragnie włożyć w nas, by nas używać, by nieść przemiany wokół nas, tak żeby Jego Królestwo mogło się manifestować. Ta książka powoduje w moim sercu tęsknotę za tym, żeby żyć bardziej na full z Bogiem, żeby pozwalać się Bogu używać, żeby ponadnaturalne rzeczy działy się w moim życiu. Nie tylko takie moralne, związane z tym, że rozumiem Ewangelię, że staram się wprowadzać w życie przykazania, o których czytam, ale również, żeby pozwalać Duchowi Świętemu mnie inspirować, mnie prowadzić na co dzień w życiu. Czyli jestem w jakimś miejscu publicznym, Bóg może objawić szczegół życia danej osoby i kiedy zaangażuję jeszcze swoją odwagę i wiarę, to mogę podejść do takiej osoby, mogę porozmawiać z nią i mogę objawić jej to, co Bóg pragnie zrobić w jej życiu. Wtedy dzieją się niesamowite rzeczy, scenariusze, o których sama bym sobie nie wyśniła, nie wymarzyła ich, nie wymyśliła. Kiedy w ten sposób dajemy się prowadzić Duchowi Świętemu, to osoby, z którymi rozmawiamy, również odczuwają Bożą moc i rozumieją, że dzieje się tutaj coś wzniosłego i wielkiego. I są bardziej skore, aby słuchać o Bogu, by otwierać swoje serce, by pozwalać Bogu się uzdrawiać, uwalniać od różnego rodzaju zniewoleń, problemów i słabości. Jeżeli ciekawi Cię tematyka darów duchowych, to zachęcam Cię do zobaczenia mojego webinaru Jak odkryć swoje dary duchowe. Zajrzyj tam, poczytaj, posłuchaj, pooglądaj, daj się zainspirować do tego, by z Panem Bogiem żyć nie tylko w religijny sposób, ale żyć w duchowy, głęboki sposób, tak jak Pan Bóg to przewidział dla nas, tak jak żył Jezus Chrystus. Dzięki wielkie za zobaczenie tego filmiku, do zobaczenia w następnym odcinku i czytaj, czytaj człowieku, bo mądrość jest rozsiana wszędzie wokół i od nas zależy, czy będziemy chcieli z niej czerpać, chcieli ją gromadzić, po to, by Bóg mógł nas używać na swoją chwałę. Tak więc na razie, do zobaczenia, cześć.